Siemano widzowie, jesteśmy na turnieju, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem. Sorry, że tak dawno nie nagrywałem, ale po prostu, no jakby da powiedzieć, nie chciało mi się trochę, miałem trochę trudniejsze dni i chciałbym wam powiedzieć o dużo newsów chciałbym wam powiedzieć. Była aktualizacja. Ostatnio już w tym sezonie, tak, znaczy taka duża, taka, wiecie. I tamto koło się odpaliło. Jest teraz turniej Creed Cup. Ja na nim siedzę. Teraz. Siedzę tu, bo po prostu chcę zdobyć skina. Mam mało punktów. Myślicie, że tak zdobędę skina? Bo ja nie wiem, ile trzeba punktów, żeby zdobyć skina. I zobaczcie, tu mi się tak dobrze i ustawiło. I tu oto dokładnie to kółko to. To kółko, które pokazuję. Oto kółko, widzicie te kółko? To kółko się aktywowało, mówiłem wam. No i tam nie ma nic specjalnego. I są nowe zadania. Szyfr, czyli takie coś. I to daje wam takie różne te. I są takie zadania, nie wiem, o co z nimi chodzi. I zadania znajdź to w Fortnite. I to są takie te, wiecie, mapy. I są nowe zadania zaprzysiężnych i Geralda. A, i już nie ma sejfów, bo były sejfy i były bossy. Było chyba było wtedy dodane, o, torba pełna egzotyków, to było dodane i to powinno zniknąć. Co było jeszcze dodane? To tego to nie. I chyba tyle było dodane z perków. I co, siedzimy tu, bo no czekam, aż tu się ktoś zjawi. I teraz sobie zatańczyłem nutkę. Wiem, że przez to zginę, ale dobra, chowaj się.
Chowam kampię. Tam jest ten. Lecę po to. Została mi ostatnia runda. Wychlejemy se. Ja wiem, że tak robią tylko nuby, że chleją tego. Całą potę. Zniszczę to. Że chleją całą potę. Naraz, nie małych, nie piją. Ale akurat chyba nie było małych. Się dzieje. Dobra, mniejsza o to. Gramy turniej. Ja wam skipuję, jak będzie się coś działo, to wam odpalę. A i też widzę typka na balonach. Lata zdam. Nie chcę mu zbierać balona. O, widzicie, o tam lata. Mi się coś baguje ostatnio w Fortnite, że takie coś się robi. Ale czekamy. O, 2 punkty. Mamy 31 punktów. Więc jakby było, to wtedy ten. I sorry, że tak walę. Przycisk mi się zepsuł, muszę, nie mogę inaczej. O tak o. Znaczy, no nie tak mocno, ale muszę trochę walić. Rzut leci. Muszę tak trochę walić, bo mi się coś tam kurde. Zużyło. Już jest taka mała ta. Zmieniłem sobie nick na Fredix ty 13, czyli 1365. Pozostali gracze o 18. Czekamy do top 10. Niedługo chyba jutro, jeśli będzie ładna pogoda, pojawi się odcinek też vlog, pojawi się. Pojawi się shorts. Typ. Nie wiem, gdzie ja tu siedzę. Tam chyba... A nie, widzicie go, dobra. Widzicie go, tam o był.
Ja wolę się nie wychylać, bo ten zameczek jest fajny, to będę sobie siedział. I tam przechodzi strefa, czyli tu. Blisko mnie. To jest problem, jakbym chciał przejść, to bym musiał pierw wejść tędy, tamtędy. Okej, jakoś to przemyślimy, więc widzimy się zaraz. Jak coś będzie się działo. A, i jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że ten turniej jest oczywiście bez samochodów, bez budowania i no i jest bez budowania i jest na arenie, tak jak zawsze, wszystkie te. Gościu! Błagam ci stąd. Ty. Ale bambiki. Dobra, widzimy się zaraz. Zginęłem. 14. miejsce, jakiś chyba Chińczyk, nie wiem. Nie wiem, co to jest za znak. To była chyba moja ostatnia gierka. Wracamy do lobby. Miałem 33 punkty. No i co? Nie. 8 meczy rozegrałem. Tu gram jeszcze jeden. Znaczy 9 meczy. To zostało mi jeszcze jeden mecz. Otworzę sobie okno. Czekajcie, bo to tak mało uchyliłem. I teraz są... Zobaczcie. Jest nowa ekipa. Ekipa K. Jest jeszcze... W sklepie jest chyba ten taki skin dziwny ten. No. Jestem taki... Znaczy no nie dziwny. Chodziło mi o tego skina. Także lecimy do rundy ostatniej już. I widzimy się zaraz. Dobra, już jesteśmy w rundzie. Ostatnia nasza runda. Nie lecimy tu, bo wiecie. Tylko lecimy tu, o, na ten zamek, gdzie byliśmy wcześniej. Czyli tu.
I klikajcie subskrybuj, bo wiecie, to rozwija bardziej kanał i dodaje mi więcej motywacji do nagrywania. Bo klikajcie, także zjeżdżajcie w dół, tam nie wiem jak macie, czy tam kliknijcie po prostu łapę i suba, bo to mi bardzo pomaga, jest to bardzo pomagające. Już kurde, jakaś syrena. Zostaw mnie! Nie, ratunku, ona mnie chce zabić. Boże. Zostaw mnie! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie, błagam. Kurde! Uff. Także odpadam. 33T. 33 punkty. 10 meczy rozegranych. No i co? No i... A, i miałem dokończyć szafkę, wam pokazywać. Więc w tym filmie wam pokażę, już dokończę. Czekajcie, włączę muzykę, tylko, bo mi prawa autorskie dadzą. No i skończyliśmy chyba na, nie wiem, na którymś z tych skinów. Mam tego, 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 tego. Tego nie wiem w ogóle skąd mam. Tego, ten chyba był w karnecie, tego, ten Gunnar był w karnecie, Gumiak też był, Gryz był w tamtym sezonie w karnecie. Geralt z Rivii, Fundament, ta, Hel, nie wiem kto to nawet. To Jones, Cena, John Cena, Wick, ta baba, Klik, Kondor, Chrisabel, Ej, w ogóle tego skina nie pamiętam. Co? Dar dla kogo? Nie wiem, nawet tego skina nie pamiętam. Ten skin był chyba za darmo w prezencie. Ta jakaś anime babka. Malik, Mandalorian, ten, ta, Miałczacha, Midas, nie wiem, MJ bez drogi do domu, Nathan Drake, Niedzium, coś takiego, Niekochana, Opoka. Jeśli coś bym źle wypowiadał, to sorry. Paradygmat Rzeczywistość 659, Płomień, Początek, Polarny Skórek, Por John Lama, czy coś takiego. Por John Lama, coś takiego. Mam do niej jeden, drugi, trzy skiny. No i mam. Nie będzie. Mam jeszcze Porucznik Chojak, Predator, Prowler. O i mam do niego dwa style. Resę, ten, rysunkowa ryba. Mam tylko ten styl. Sabina, Selena, Schata, Spider-Gwen, Spider-Man, Spider-Man bez drogi do domu, Strażnik PKE, Tsuki 2.0, a też, a ten skin był chyba z tego, nie z tamtego. A w ogóle dziwny skin, nie wiem, skąd go mam. Znaczy wiem, tylko Twin, uderzeniowy dowódca mecha, Wicia Sign, Weronika, Wieczny Wojownik Teraryki, Wolverine Zero, Zaprzęg Futrzak, Zbuntowany Pająk czy Rycerz i ten z tego sezonu. Teraz wam pokażę, ile mam Marvela skinów. Marvel. I tyle mam. I mam normalnie 73 skiny.
No i sklepik. Sklepik. Te ekipa Fortnite. Kwas. Skór kwas. Ten skin. Nie wiem, jakie on ma style. Skór kwas. Z dala od domu. Dobra. Get Far Out. To takie skiny. Feturdet. Nie wiem, co to, jak ten. O, jest światło czempiona. Taki o, fajny. Zestaw Bushido. Nie wiem, brzydki ten skin moim zdaniem. Kilofiki jakieś tam. Soczysty strażnik. Kijek i ten. No boże, kijek. Kilof i ten. Lotnia. Jakiś Wix i ten mam. I ten, tego nie pamiętam, w czym jego ten, ale ten, mam go. Pani Akuku, pan Dobranoc, Kastror, Elmira, Patka, Mroczno Serca, Pochód z gitarą, poza typu T, z hogi na nogę, z nogi na nogę, z piekła rodem, pakiet zadań awansu warto, nie wiem, Kapitan Ameryka Ande Brist coś tam, ten Kapitan Ameryka i Gwiezdne Barwy. Fajny, fajny, podoba mi się. I ona też ten skinek jest fajny. Flakes Power, Legends of the Light and Dark, Legends of the Dark ten, wiecie. Tu są emotki, oferty i zestawy specjalne. I jak chcecie odcinek z VR-a, może pojutrze, albo nie wiem, jeszcze pojutrze się pojawi może odcinek z VR-a. Także nara, trzymajcie się i do następnego. Pamiętajcie o łapce i subie i dzwonie. Naura.